Pa, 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 ram, pam, pam. Pa, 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 ram, pam, pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Czy długo będę jeszcze go szukała? Nareszcie! Jeśli chodzi o papugi, to jestem nie do zastąpienia. Mogę latać godzinami bez chwili wytchnienia. Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry hunter złapać mnie nie umie. O! Wreszcie cię znalazłam!
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
Potrzebujemy cię, tylko ty możesz nam pomóc. Podły, okrutny i zły Hunter znów zaczął porywać zwierzęta! Hunter ma swoich pomocników. Aby dotrzeć do niego, będziesz musiał najpierw zająć się nimi.
Nie widzisz, papugo, że i ja potrzebuję pomocy?
Hmm, niech pomyślę.
Hej, gdzie lecisz?
Udało się! Jestem wspaniała! Statek zaraz dopłynie. Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku. Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji. Dukaty wskażą ci drogę. Do zobaczenia!
Hej, cześć! Z tej strony Ikon i po takim długim wstępie witam was w odcineczku, na którym będziemy grać w Kao the Kangaroo Round dwa. Niestety jedynki nie mam, dlatego bez jedynki, może kiedyś będzie jedyneczka też na kanale. No i w sumie y, let's go z gameplayem. Trochę grałem w tą gierkę jeszcze przedtem, y, by posprawdzać co, o co tutaj chodzi, co nie. Y, I ogólnie chyba trochę umiem w to grać. Ja oczywiście grałem tylko kilka sekund, żeby sobie nie spoilerować, żeby tak ogarnąć tylko kontrolki, co nie? Więc mam nadzieję, że wam się odcineczek spodoba i mój gameplay będzie dobry, że zasubskrybujecie kanał i dacie lajka. No, a tutaj mamy kolejną cutscenkę.
Tutaj, Kao, pomóż mi.
Kurde, ale pobiegł.
Zaraz go zaatakuję. Co to dla mnie? Też mi osiłek. Wpuść mnie, ty opasły gamoniu!
Zjeżdżaj, papugo! Gdzie lezie? Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
No i porobiona.
Kao, nareszcie! Hunter szykuje właśnie kolejny transport zwierząt. Musisz go powstrzymać! Jedyna szansa na ratunek to dostać się na statek i uwolnić biedne zwierzaki. Potrzebujesz trzech tysięcy dukatów, aby przekupić bosmana, który wpuści cię do portu. Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem. Zabierze cię do swego lasu, gdzie na pewno znajdziesz dukaty. Możesz się rozglądać, naciskając przycisk rozglądania się.
No oczywiście, że wszystko na mojej głowie, a ta papuga co niby będzie robić? Nic nie będzie robić. Dobra, siema Bober.
Witaj, Kao. Właśnie na ciebie czekałem.
Cześć, Bobrze.
Psst, musimy być ostrożni, ktoś może nas obserwować. W naszym bobrowym lesie żyło się dostatnio i zgodnie. Pewnego dnia zjawił się w nim ohydny hunter. Przekupił naszego chciwego szamana, który teraz jest po jego stronie. Wraz ze swymi pomocnikami zmuszają naszych braci do niewolniczej pracy. Mam nadzieję, że zdołasz nam pomóc, a las będzie znów szczęśliwą krainą.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
No oczywiście, że chcemy wejść do lasu. O, akceptujemy. Bobrowy las. Dobrze, let's go. Musimy zbierać dukaty. O, i musimy przekupić... Kurde, d, d, d! Wow, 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 wow. O, wracając. I musimy przekupić tamtego dziada.
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie. Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Super! Gdzie mogę go znaleźć?
Rozejrzyj się za moją chatą. W dzbanach i skrzyniach poukrywane są dukaty. Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić. Naciskając przycisk ataku możesz również atakować wrogów.
Dobra. A jak się atakuje? O, lornetka jakaś, kurde, mocno. Yy, nie wiem, jak się jeszcze atakuje, ale chyba, chyba, chyba jakoś, jakoś to ogarniemy. Chyba, że... O, chyba, że tak. Pewno źle robię, ale trudno się mówi. Lepiej tak. Oj. Lepiej, lepiej tak niż wcale, co nie? No.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O kurde, bomba! O cholera. Skubane mają bomby.
Oj, cholera. Muszę, o. I jeszcze jedna. Yy, ale dobra, serio. Trzeba ogarnąć, jak tutaj się wbije. Bo będzie dosyć słabo, jeśli tego nie ogarniemy. Chyba że... Wait, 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 wait. O, dobra, dobra, dobra. Można też rolować tak. Dobra, dobra. To chyba trochę lepszy pomysł. O, bomba, bomba! Uuu, ale ja jestem pro skill parkour. Nie dostałem z bomby.
Cześć, Kao! Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu. Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym dalej szyszka poleci.
Dobra. No jak zrobić przycisk rzuty? Rzutu? Um, przycisk rzutu. Który to może być przycisk? Przycisk rzutu. O! Pod E! Pod E, dobra. Dobra, dobra, dobra. Chodź, Kao. O. I opa! Ale my pro jesteśmy. Ale prosy. Dobra, dobra. I opa! Kolejny. Zatopiony. Jeszcze ostatnie, czy jeszcze będzie więcej? Opa!
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami. Na drugim brzegu leży dzwoneczek.
No i fajnie.
Zabierz go, aby w razie niepowodzenia rozpocząć przygodę od tego miejsca.
Dobra. Bierzemy dzwoneczek. Let's go. Dzwoneczek. Daj mi dzwoneczek. Walnąłem w dzwona, tak samo wy zróbcie to. Walnijcie w dzwona i nie bądźcie tacy jak... Jak nie wiem. Jak kamerzysta. Nie bądźcie jak kamerzysta. Kamerzysta bardzo źle postąpił. Hmm. Let's go!
Hej, Kao, znalazłeś mnie.
A kim ty jesteś? No, możesz to otworzyć? Wow! Siema.
Musisz się przedostać na drugi brzeg. Pamiętasz, jak nauczyłeś się rzucać szyszką?
Tata.
Użyj tej umiejętności teraz.
Dobra.
Celuj w drzewo, które ścinają bobry. Musisz trafić w drzewo dwa razy.
No ale że dwa razy. Kurde, ja zbyt leniwy jestem na taką robotę. Dajcie mi tą szyszkę. Daliście? Ej, gdzie jest szyszka? Dobra, dobra. O, o, jest szyszka. Du, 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 du. Dobra, walimy w te bobry. Let's go. Raz.
I dwa. Boom! Ale to było spektakularne rozbicie drewna. Drzewa. Ej, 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 nie bijcie mnie, nie bijcie mnie, nie bijcie mnie, nie bijcie mnie! Uciekam, jestem pokojowy. Dobra, jakoś nam się udało przejść. Kurde. Osy jakieś, nie wiem, nie wiem, to były osy, czy bąki, czy pszczoły, nie wiem, pszczółki. Pszczółki. Co tutaj teraz muszę zrobić? No bo ja się nie orientuję teraz, co, co ja muszę zrobić? Muszę iść na dół? No, to jest możliwe. Wow, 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 nie, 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 nie tu. Siema. Dobra.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku.
Dobra.
Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Dobrze. Dobrze, Ważko. Dobrze, zatem... Uwaga. Wiecie, co robimy? Dokładnie tak. Dupogniot! Spektakularnie. Wracamy. Siema, bo... Oj, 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 oj! Nie to. Ała! Jeszcze raz. Kurde, nadzieliśmy się jak na, jak na szaszłyk normalnie. BUM! A, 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 a masz! I unik. A masz! I a masz! I bum! Oj, oj! Pyk i pyk. Jej! Pokonaliśmy jakiegoś gnoma. O, let's go, gang. Pokonaliśmy gnoma. Let's go, widzowie. I mamy serduszko. Jeszcze lepiej.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji.
Dobra.
Wykonasz podwójny skok, po którym chwycisz się sieci. Teraz wiesz, jak skakać dalej i wyżej.
Dzięki, pszczółko, Ważko. Ważko, pszczółko. Nie wiem, czym ty jesteś. Ale let's go. O, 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 nie! Dobra, jeszcze raz musimy pokonać gnoma. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, let's go. Pokonaliśmy gnoma drugi raz. Bierzemy serduszko i już wiemy. Jest tam jakiś coin, dobra. Już wiemy, jak to robić, więc let's go. Czekamy, aż podskoczy i idziemy, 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 idziemy. Na uszu. Na uchu. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Let's go. Żeby żaden tygrysorekin nas nie połknął, bo będzie słabo. Dobra, i zeskakujemy. Let's go. Udało pszczoła.
Dobra, klikamy w dzwona. I idziemy jeszcze tam, bo tam jeszcze coś jest. Ale kurde, mi, mi, misnęła pszczoła. Ale głupia. A ja, a ja walnąłem się też. Więc w sumie ja jestem głupszy. Dobra, cicho, cicho, cicho. I let's go, let's go. Bierzemy trzecią już gwiazdeczkę. Ale unik to był normalnie. Dobra. Wchodzimy i bierzemy to coś fioletowe. Nie wiem, co to jest, ale pewno się przyda. Dobra. Wow, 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 wow. Kasztany nas atakują! Do czego to doszło? Ale że kasztany, serio? Dobra. Pokonaliśmy kasztany. Pokonaliśmy kasztany, wzięliśmy kasę i bierzemy serduszko. Wszystko naraz. Mogę to serce, jednak nie bierzemy serduszka, bo jestem zbyt zdrowy. Zdrów jak ryba normalnie. Co tam, dzięcioł? Co pukasz? No. Idziemy tutaj, bo to jakiś sekret jest. Aj, jeszcze raz. Idziemy tam, bo tam jakiś sekret chyba jest najwyraźniej. Tak to tam widzę. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś odpowie mi, gdy ciało swe wygina? Miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma, gdy ciało swe wypina. Miód malina. Dobra, dobra, dobra. Bo jeszcze jakieś prawa autorskie dostanę. I let's go. Wszystkie trzy. Poszły. A, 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 a coś to jest? Coś, coś tutaj, coś tu, ten, nie, nie, nie ma, okej. Idziemy, idziemy, idziemy. I gang. Co to jest?
Kao!
O!
Tutaj!
Bobr!
Pomocy!
Bubr, bubr, bubr. Jak to ogarnąć? Jak tego bobra ogarnąć?
Tutaj!
Widzę, widzę, widzę! O, dobra, uratowałem go. Ta, teraz dla mnie pracuj! Pracuj dla mnie, bobrze! Nie mogę kamery odwracać. Dobra, dobra, dobra. Ale jak mam to zatrzymać niby teraz? Kurde. Ej. Jesteśmy zgubieni. Let's go. O, kolejny.
Kao! Tutaj! Dziękuję ci, Kao.
Nie ma za co.
Niedaleko stąd rośnie olbrzymia, zaczarowana roślina.
Dobra.
Uważaj, kiedy zbliżysz się, roślina zaatakuje.
Okej.
Wciśnij przycisk toczenia, aby przetoczyć się pod nią. Jak będziesz blisko łodygi, zetnij ją swoim silnym ogonem.
Dobra. Dobra, dobra.
Przycisk akcji, a następnie przycisk ataku.
Okej. No, czyli skak, skok. Papa bobrze.
O, to ta roślina. Ale kurde, straszna jest. Boję się. Ej, bo ja się cykam. Cykam się, widzowie, cykam się. Ale się ślini. Nie! Zjadła mnie. Ale się ślini. Łapa. Nie! No nie, no co to ma być? Ła! Jak ja to mam niby zrobić? A, a może... Nie, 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 unikaj, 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 unikaj. Ej, nie no, przycisk akcji. Ej, nie umiem, nie umiem, nie umiem. Ja po prostu może ciebie uniknę. Dobra. Tak też można. Pokojowo robimy. Uuu, chyba to był jakiś boss, ale trudno się mówi. Dobra, dobra. Tutaj jakiś parkour jest. Crazy parkour. Dobra, dobra. I, i tam. Let's go. Zrobione. Waln, walnąłem w kolejnego dzwona. Wow, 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 bomby, bomby! Wow, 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 wow. Skubany. Raz. O nie! Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. I pyk, pokonany i dostałem gwiazdeczkę K O. I kolejne pyknięcie w dzwona. Cześć Bobrze! Wróciliśmy.
Kao! Miło cię widzieć.
Ja też cieszę się, że cię widzę.
Na łące pełnej czerwonych muchomorów znajdziesz stado borsuków, które bez przerwy depcze moje grzyby. Zagoń je proszę do norek.
Złe borsuki.
W jaki sposób mam to zrobić?
To proste. Wskocz na mamę borsuczą, największą spośród borsuków i kierując nią, zagoń stado.
Dobrze.
W porządku, postaram się.
Właśnie, postaramy się, ale nic nie obiecujemy, tak? Ale złe borsuki grzyby niszczą.
Musisz zagonić wszystkie małe borsuki do norek.
Dobrze.
Pyk, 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 pyk. Let's go, let's go. Wracaj do norki. Dobrze. Cześć, borsuczki. Wracamy do norki. Dobra. Jeszcze trójeczka. Dwójeczka, trójeczka. Nie wiem. Ej, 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 ej. Ej, ale... Jeszcze ile? Dwa borsuki, dwa borsuki. Dobra, jeszcze ostatni. Tam chyba też jest norka. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Wracamy do norki, wracamy do norki. Do norki wracamy, do norki. Szybko, szybko, szybko. I do norki. Perfekto.
Dziękuję ci, Kao.
Nie ma za co. Ale urosły teraz. Widzicie to wszystko przez te borsuki. I bierzemy też to, co nasze. Gwiazdeczki, jakiś fioletowy kryształek. No i teraz robimy parkour. Dobra, let's go.
Uciekajmy! Uciekajmy! Zbliża się wielki niedźwiedź!
Uciekajmy! No. I to było Kao Round dwa, Kangurek Kao. Odcinek pierwszy. Widzimy się w następnym odcinku. Siemanko. I cześć!